Lukas, za nami wielkie derby Krakowa. Niestety tym razem rezultat nie był satysfakcjonujący. Jak myślisz, dlaczego nie udało się narzucić naszych warunków gry przeciwnikowi?
To prosta sprawa. My sme mali pierwszą połowę, sme bardzo dobrze grali. Mali sme tam 4-5 okazji strzelić bramku, szanse. Nevykorzystali sme tego, čo škoda, lebo jak by sme prowadzili na pewno 1-0, kurwa, tak ten mecz wygramy. Ale no, potom sme tam jeden błąd zrobili w ustawieniu rzut autu, szybki, a Wisła strzelała bramku, szkoda tego, ale mali sme ešte dużo czasu. Aspoň strzelić bramku, nie udało się, a żalujemy tego.
Z takiego taktycznego punktu widzenia, co było najtrudniejszym aspektem gry, z którym musieliście się dzisiaj mierzyć?
No, z niczym, lebo na wszystko sme sa przygotovali dobrze, lebo bylo to vidieť od początku meczu, grali sme bardzo dobrze, nebali sme się, cieszyli sme sa na ten mecz. Szkoda tego wyniku, lebo tá gra była dobra aż na tú bramku, čo sme dostali, szkoda tego.
Trzeba jak najszybciej zapomnieć o tym rezultacie. To był ostatni mecz przed przerwą reprezentacyjną, która jest ostatnia w tym roku. Myślisz, że te 2 tygodnie pomogą wam przygotować się już do końcówki rundy jesiennej?
Tak, na pewno ešte to bude boleť, táto przegra z Wisłą derby, ale musíme čo najšybšej sa odbudovať a po prostu dużo pracovať na tréningach, po prostu stále viacej a viacej, aby sme zdobývali tie punkty, lebo teraz sme stratili tie punkty a nik nám ich neodá a musíme sami si ich wywalczyć.